Witam Was w dzisiejszym filmie, w którym opowiem Wam o śniadaniu. O śniadaniu mówi się bardzo dużo. Wszystkie media o tym trąbią. Mówi się nawet, że śniadanie jest najważniejszym posiłkiem dnia, ale niestety nikt nie mówi dlaczego ani w jakich godzinach to śniadanie powinno być jedzone, aby rzeczywiście było tym najwartościowszym posiłkiem dnia. Zapraszam Was wobec tego do obejrzenia tego filmu, w którym odpowiem na te wszystkie pytania i powiem Wam, co jeść i o której godzinie, aby było zdrowo i wartościowo. No to co? Łyczek mojej ulubionej herbatki. Nareszcie moja ulubiona. Moi drodzy, tak, śniadanie jest najważniejszym posiłkiem dnia. Śniadanie trzeba jeść, a jeśli ktoś nie może, to powinien przyzwyczaić się do jedzenia śniadań. To, że śniadanie jest najbardziej wartościowym posiłkiem dnia i dlaczego, wspaniale tłumaczy zegar narządów, który jest obecny w tradycyjnej medycynie chińskiej. Moi drodzy, zegar narządów tradycyjnej medycyny chińskiej pokazuje, w których godzinach jaki organ jest najbardziej aktywny. A ja w chwili obecnej wrzucam Wam screena z moich dokumentów. Proszę bardzo. Jak zwróciliście uwagę, żołądek jest najbardziej aktywny, ma swój wyż między godziną 7 a 9. I tylko pożywienie zjedzone między tymi godzinami jest odpowiednio strawione, a składniki odżywcze odpowiednio wykorzystane.
Dlatego śniadanie powinno być zawsze jedzone między 7 a 9 lub przynajmniej jedzone w tych godzinach, kilka razy w tygodniu, po to, aby organizm mógł wszystkie składniki odżywcze z tego, co zjemy, odpowiednio rozdysponować i strawić. Ponadto śniadanie powinno być też najbardziej wartościowym posiłkiem w ciągu dnia i również najbardziej obfitym. No dobrze. Telefon trochę mnie wytrącił z tego, o czym mówiłam wcześniej, więc napiję się tym razem kawki zbożowej. Nastawiłam sobie w międzyczasie obiad. Akurat zjem obiad w porze wyżu jelita cienkiego i właśnie też w tej godzinie warto pamiętać, aby jeść obiad między 13 a 15. Dobrze, wracając do śniadania. Śniadanie powinno być najbardziej wartościowym i najbardziej obfitym posiłkiem w ciągu dnia. Między 7 a 9 mamy wyż żołądka. Co ważne, między 7 a 9 są również produkowane hormony. Nie ma więc mowy o tym, aby gospodarka hormonalna pracowała prawidłowo, jeśli ktoś nie je śniadań. Śniadania należy jeść, zwłaszcza między 7 a 9. I teraz tak. Między 7 a 9 mamy wyż żołądka. Żołądek należy do przemiany ziemi. Żołądek jest gorący i suchy, w związku z czym należy spożywać pokarmy, które go nieco schłodzą i nawilżą. To jest bardzo ważne. Bardzo dobrym śniadaniem w godzinach między 7 a 9 jest jajecznica na maśle lub boczku, ewentualnie na słoninie. Bardzo dobry jest również ryż, kleiki ryżowe, kasza jaglana nieprażona. Między godziną 9 a 11 jest wyż śledziony. I teraz, jeśli ktoś spożywa posiłek w tych godzinach, ten posiłek powinien być dostosowany do śledziony.
Śledziona należy również do energii, do przemiany ziemi, ale śledziona w przeciwieństwie do żołądka jest mokra i zimna, w związku z czym należy ją osuszyć i ogrzać. I tu śniadanie powinno być już zupełnie inne. Jeśli zjadamy śniadanie między 9 a 11, to absolutnie nie powinny być to produkty, które zostały wymienione wcześniej. Między 9 a 11 bardzo dobrze jest zjeść płatki owsiane, zupę mocy, jak na przykład krupnik, rosół według 5 przemian. Bardzo dobrze jeść również owies, grykę, kardamon, cynamon oraz właśnie w tej godzinie warto pić herbatę z macierzanki. Wszystkie te rzeczy wzmocnią i osuszą śledzionę, dzięki czemu cały organizm będzie funkcjonował prawidłowo. To, co jest jeszcze bardzo ważne, a co pominęłam, to to, że dobre śniadanie, zwłaszcza to zjedzone między 7 a 9, wzmacnia szen, czyli naszą duszę i znacznie poprawia procesy poznawcze. Jeśli ktoś ma awersję do jedzenia śniadań, to czym prędzej powinien zmienić swoje nawyki żywieniowe, a wtedy dzięki temu zmieni się również jego życie. To tyle na tą chwilę. Zapraszam Was do subskrybowania mojego kanału, udostępniania filmików, lajkowania i komentowania. Do zobaczenia! Jeśli podobał Ci się film, zachęcam Cię do zostawienia lajka i komentarza tuż pod nim. Zachęcam Cię również do udostępnienia tego filmu na swoim portalu społecznościowym oraz do subskrybowania mojego kanału. Dziękuję bardzo i do zobaczenia!